Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, znowu nagrywam tylko gameplay, na pewno będzie jakiś film pogadankowy, żeby pokazać wam mniej więcej ustawienia. Grafika już w tej chwili działa wybornie, jest jak najbardziej skończona. Ja mam ustawiony na HD i framerate high, bo nie ma jeszcze większego. Ale na lepszych urządzeniach pewnie będą dostępne już ustawienia na 120 fps. Na Ultra HD troszeczkę mi się tnie, więc nie pokażę wam w Ultra HD. Chociaż, a co tam. Jeden mecz, myślę, ten telefon przetrwa. Grafika już od zawsze w lobby wyglądała prześlicznie, to nie muszę wam mówić. Był też tryb multiplayer, który ja kompletnie zaspałem, bo nie ściągnąłem bety w porę i już nie ma trybu multiplayer. Jest tryb quick match, który jest takimi szybkimi meczami z PUBG, niektórzy mogą kojarzyć. Chociaż chyba było coś podobnego w Call of Duty, tak mi się wydawało. No dobra, lecimy sobie. Nie chcę TPP. Prawilnie w FPP. Wiadomo, o co chodzi. Oczywiście będę na tym gameplayu troszeczkę zestresowany, ponieważ się przeprowadziliśmy z Zuzią i Zuzia leży na łóżku obok mnie i udaje, że mnie nie słyszy, także tak też można. I myśli, że to mi pomaga. To nie pomaga ni chuja. Grafiką jestem naprawdę oszołomiony. To jest taki next gen na telefony. Call of Duty Mobile może się schować. PUBG to już w ogóle jak na kalkulatorze, aczkolwiek nie wiemy, jak wygląda PUBG New State jeszcze, więc może zobaczymy. No i cóż, naładuje się, poczekamy. I jest. Żeby mi tylko oddali mojego Bloodhounda, bo Bloodhoundem najlepiej mi się grało.
One slice stem to stern, it all spills out.
Chociaż wszystkie legendy, które ograłem, były takie w miarę ciekawe nawet. Mam na ślicznym skinie z Battle Passa w panterkę, ale animowaną.
If the gods will it, we win.
Ciekawe, czy będę liderem na mapie teraz, bo całkiem dobre statystyki sobie porobiłem.
No dobra, całkiem dobre statystyki, a Revenant ma 126 killi.
Introducing your champion.
Niestety. Są jakieś gorsze pojeby w tym meczu ode mnie. No dobra, zobaczymy. Kto prowadzi? Revenant. No to mogę mu zostawić. Layout, HUD-u i tak dalej. Wszystko poustawiałem sobie od nowa, bo nie podobał mi się ten na cztery palce, który był wcześniej.
We could check out here.
Ale jest całkiem spoko, bo można ustawić w ustawieniach, że chcesz grać na cztery palce i wtedy jakby daje ci taki systemowy na cztery palce już zrobiony. Więc nie musicie pytać znanych wam youtuberów, jak grają. No musicie przyznać, to wygląda prześlicznie. Od pierwszej bety wyglądało prześlicznie, mimo paru braków w grafice HD, a teraz to już jest sztos. No i oczywiście ping 300, więc będę musiał się troszeczkę nagimnastykować, żeby jakieś kile porobić, ale chyba będzie git. Leci tu ktoś?
Round 1. Beginning ring countdown.
Niedaleko. No to lecimy. Standardowo szukam sobie jakiejś snajperki i flatline'a. Takim loadoutem mniej więcej tutaj gram. Flatline powiedziałbym, że to jest taka przykładowa ARK. Takie ni to M416, ni to AK-47, takie działa po prostu.
One challenger remains.
Z tego co zauważyłem, będę musiał się naprawdę sporo nauczyć o tej grze, skoro jestem content creatorem. No i system poruszania się jest tak miodny. Tak mi się podoba. Przydałoby się trochę więcej broni, bo nie lubię tych SMG tutaj. Są strasznie męczące w użytkowaniu, znaczy trzeba być naprawdę bardzo celnym. Ammo do snajpy jak najbardziej. I idziemy szukać dalej. O, Sentinel. Idealnie. Jeszcze heavy ammo.
Looking for sniper optics.
Nie mam żadnego celownika snajperskiego, więc trzeba będzie czegoś poszukać, ale jak jest Sentinel, to już jest git.
Reloading.
Jedna z moich ulubionych snajperek tutaj. A i trochę broni względem poprzednich bet dodali. Jest naprawdę ciekawa snajperka, chyba laserowa, która się jakby strzela promieniem. Ciężko mi to określić, jak znajdę, to wam pokażę. Bo warto sobie zobaczyć. Tu jest scout, nie wiem, czy nie wolałbym scouta. Ale dobra. Ciężko mi było coś wcześniej nagrać dla was, więc mam nadzieję, że beta na Meksyk jeszcze się nie kończy, bo wiem, że na niektóre regiony się kończy, na niektóre się dopiero zaczyna. Więc jeśli mi się uda, to jeszcze nagram coś z gameplayu z Apexa, no bo wiadomo, że chcielibyście zobaczyć. I jest i flatline. Idealnie. A można sobie wyrzucić. Trzeba by powoli do strefy iść.
Warning. Ring movement in progress.
We have the benefit. We are inside the ring. All Father, give me sight.
W ogóle ten dubbing w Apexie jest tak przezajebisty. Uwielbiam głosy tych postaci. Raczej wątpię, żeby dodali język polski, ale już sam ten język angielski tutaj i to, jak postacie reagują na ostrzał czy sytuację na arenie, to jest zajebiste.
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
Saw my next hit right here.
Taking fire! Down that one. Reload.
Taking fire.
Z kim ty się strzelasz? Ja nikogo nie widzę.
Over here. Reloading.
I am Blood Hunter. Got company, and they're not here to sell me chickens.
Chyba już wszystkich zabił sam. No. Niepotrzebnie odpalałem umiejętność.
Shields are low. Recharging them. Be my shield, skinbag. I'm healing.
Umiejętność niczym z Batman Arkham Asylum. Kto wie, ten wie. To jest trolka, to sobie podjedziemy.
Check it out. Survey beacon up Here.
Szkoda, że to, co ogrywałem sobie dzisiaj w nocy, nie udało mi się nagrać z głosem, bo nie miałem jak grać z głosem, bo naprawdę to, co ja zrobiłem, to było przepiękne. Mogę to odpalić? Chciałbym to jakoś odpalić. Bo ja wiem, że mogę, bo Bloodhound może zobaczyć, jaki będzie następny okrąg na mapie. Ale chyba się nie dowiem, chyba muszę wejść do takiego w okręgu już.
It's go time!
Odsuń mi się. Kurde, ciekawe miejsce tutaj jest. Nigdy tu nie byłem.
Reloading.
Jeśli jest teraz na widowni jakiś gracz, który grał w Apexa już 160 godzin i teraz patrzy, co wyprawia debil na telefonie, no to nie patrz proszę, bo ja też nie wiem, co ja wyprawiam.
Let's explore this way.
Jeszcze nikogo nie spotkałem.
Healing. Ah, this is taking too long. Evo shield here. Level 3.
Reloading.
All Father, give me sight.
A właśnie, w ogóle, bo w sumie między innymi z tego gameplayu będę sobie brał ujęcia do filmu pogadankowego, takiego, co się zmieniło w Apexie Mobile od ostatniej bety, bo już wypada zacząć nagrywać takie filmy. Dodano system perków, który działa w sumie bardzo fajnie. Wiem, że na PC tego nie ma, ale wiem też, że niektórzy gracze, jak zobaczyli ten system perków w tej becie, to troszeczkę zazdroszczą mobilnym, bo działa on na tej zasadzie, tam ktoś jest, że na przykład mam założony perk do snajperki teraz i jeśli go przestrzelę, to jego teammateci w jego okolicy też dostaną jakieś obrażenia.
Battling the enemy.
Un momento.
W odległości 15 metrów, więc wiem, że przy 15 metrów od niego nie ma żadnego typa, nie?
Healing. Using meds. Come on, come on, come on.
Albo jeśli wykończę go finisherem, to naładuję sobie 30% mojej umiejętności Ultimate.
Ooh, that's gonna
Level 3.
Pięknie.
Variable zoom optics here.
Tam widziałem kolejnego pana.
Long range.
Tam się w ogóle biją.
must go faster.
Widzę kogoś z tarczą jeszcze.
Reloading.
Naładuję sobie snajpę.
Un momento. Healing.
Saw my next hit right here.
Tu się strzelają. Ja tylko pana wykończę. Dzień dobry, do widzenia. O, wykończyłem Revenanta, bardzo spoko, bo nie lubię jego umiejętności, jak gram przeciwko niemu.
Two more enemies. I will slaughter and talk of victory.
There's a skin bag here. Reloading.
Tam się nadal strzelają.
Saw someone over here.
Troszeczkę wychodzenie naprzeciw samemu składowi.
I bathe in the blood.
Troszkę się cykam, więc pewnie to będzie szybki mecz. To zagramy sobie jeszcze na ten film quick matcha. Aczkolwiek dwa bijące się między sobą składy. To lecimy.
There is another squad. They are attacking.
Ała, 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 ała. Zostaw, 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 zostaw.
Two more enemies. I will slaughter and talk of victory.
Cieszyłbym się, gdyby moje ziomki wreszcie tu przyszły.
Shots fired at me. Reloading.
No i mam przejebane. Mam bardzo przejebane. Mam bardzo
Round 2.
I'm taking fire.
przejebane.
Beginning ring countdown.
No, nie zwalniaj.
We are not all in the ring. The gust of wind will lead us.
A moje ziomki są w zupełnie innym miejscu. No to super.
Taking a moment to recharge my shields.
Troszeczkę się dźwięk psuje z tego, co słyszę. Ale to normalne, to beta, ja mam 300 pingu. O, dostałem eliminację. Tutaj mamy takiego samotnego pana.
Strong work. Finish.
Pięknie.
Reloading. Reloading. Grenade!
O kurwa, ale sobie rzuciłem granat, ja pierdolę. No i chuj. Chciałem, żeby nie przeklinać. A tu dupa jak zwykle nie wyszło.
Scanning the area.
Ty jesteś tam. Idealnie.
Taking a moment to heal.
Czy twoje ziomki po ciebie przyjdą? Jeśli nie, to słabe ziomki.
Shots fired at me.
Przyszły, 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 przyszły.
Recharging my shields. Bless me with...
Kurde. Gibraltar użył tarczy. Ja nie mam tak nieskończoności ammo, żeby się z tobą strzelać, ziomek. A. Wyszło. A dziwne, bo Gibraltar wydawał się, że wie, co robi. Co wy macie ciekawego? Wingman. I ta broń energetyczna, z której nie lubię strzelać. Najwyraźniej ziomek też nie lubił. Albo nie umiał. Znowu trzeba by snajpę podładować. Bardzo fajna mechanika. Jak ładuję snajpę moimi jakby bateriami do tarczy, to mogę zbijać tarczę szybciej przeciwnika.
Warning, ring movement in progress. Care package being delivered.
Gdzie jest paczka? O, tu jest paczka.
Let's go this way, marking our surroundings.
Dobra, lecimy na paczkę.
Let's hunt over here.
Może będzie Splitfire czerwony, bo uwielbiam strzelać ze Splitfire'a. To jest takie typowe LMG z kolei. Takie po prostu działające. Z bardzo małym odrzutem.
Skull piercer.
No i dawaj. Nie można stanąć w tym okręgu, ale przynajmniej wiemy, w jakim okręgu nie stawać. Bo jak wiecie, po moich live'ach często mi się zdarzało w Call of Duty
Countdown.
We are inside the ring.
z rzutem zginąć.
Good faith.
Variable zoom optics here.
Phoenix Kit i tarcza. No dość słaby zrzut.
Mid-range.
Tam przypadkiem nikogo nie ma, bo coś mi świeci. Chyba zła tekstura po prostu. No to sobie pobiegajmy. Coś bardzo spokojny mecz. Oprócz tej sytuacji z tymi paroma typami. A został jeden skład, no to bardzo szybki też mecz. A 18 minut to chyba takie w sam raz. Chyba wam pokazałem wszystko, co mogłem.
Nikogo w okolicy.
Faster, faster, faster.
Tam się coś strzela. Idealnie.
Healing. Ah, this is taking too long.
Battling the enemy. There is another squad.
Ała, bo tu są...
They are attacking.
Tu jest cały team. Tu jest cały team.
Scanning the area. Shots fired at me.
Tu jest cały team. Ja się biję z całym teamem.
Must go faster.
Throwing arc star. I am taking fire. I have fallen.
No nie. Trafiłem na zgrany team, tylko ja się włóczę jak debil. Jeszcze mnie finisherem zabił. Dobra, zobaczmy, co ci nasi poradzą. W sumie nawet pokazałbym wam, co ci nasi poradzą, bo został tylko Octane, ale problem jest w tym, że skończyło mi się miejsce na telefonie, więc wam tego nie nagram. Więc no, przykro mi. Także mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że jest coś takiego jak wspieranie. I to są ultrawidzowie, którzy zawsze strzelają headshoty, nie to co ja. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.